Sła Śmiertecka z miasta.
Pon Jezus do miasta, dziewczęta je nieso, łojojecka proso, cubyście nam dali, a nie załowali.
W czwartą niedzielę Wielkiego Postu, zwaną na Orawie Biołą, Śmiertną, Śródpostną, chodzono ze śmiertecką. Dziewczęta robiły taką śmierteckę na rusztowaniu w kształcie krzyża. Ubierano ją w białe smaty, dawano jej do ręki kosę, najczęściej z noza zrobioną, i chodzono po chałupach. Zwyczaj miał ten jakby wykupić się gospodarzom od tej śmierci w danym roku. Pieśń jest taka trochę transowa, bo to na jednolitym dźwięku się śpiewa i tak dalej. Jest poważna, jest taka trochę dołująca, ale jakby trochę po to, żeby, żeby pokazać, że no ta tradycja i ten, ten zwyczaj i w ogóle śmierć jest to troszkę przerażająca, żeby troszkę się tego bać, ale to, to jest taki oryginalny zapis, ten tekst, który dziewczęta śpiewają w zespole. Ten zwyczaj jakby zaginął na Orawie zaraz po drugiej wojnie, około drugiej wojny światowej, więc jakby z tych czasów pochodzi ten starodawny zwyczaj, starodawny zapis nutowy i zapis tej pieśni.
I jojecka, co by ta śmiertecka posła do precka. Jabłusko, a i cukierecka, no i grosicka.
Za jajecka dziękujemy, ze Śmiertecką precz idymy. Sła Śmiertecka z miasta.
Pon Jezus do miasta, dziewczęta je nieso, łojojecka proso.